Cześć, z tej strony Spytko, a to kolejny odcinek Wall World. Tutaj sobie to przeklikam. O, na szybciutko. I tak, to jest już siódmy odcinek. To jest odcinek nagrywany w piątek, który wyjdzie w niedzielę. Dzisiaj wyjdzie jeszcze, to będzie odcinek poranny, on wyjdzie o 12. I jeszcze mam plan, że o 18, żeby wstawić jeden odcinek. Żeby trochę tak sobie więcej wstawić jak na niedzielę. No tak obstawiam, że ludzie mają dużo, ktoś ma dużo czasu na niedzielę, to może obejrzy. Dodatkowo chcę trochę to przyspieszać, bo mam też inne pomysły na nagrywanie. Nie wiem, nie, chyba Wall Worlda będę cisnął na drugim też odcinku. Ale dobra, dzisiaj robimy takie coś, że ja będę mniej gadał, a będę bardziej pracował, czyli no po prostu, żeby nie siedzieć tak i gadać, że o, dobra, może zrobię to, tylko będę od razu bardziej tak aktywnie w grze. Żeby lepiej strzelać w te małe, w te Zyrex. Czy co to jest? O. Ale mam tutaj w ogóle już tych ulepszeń. Średnia kopalnia. Co dla nich oznacza średnia kopalnia, ja się pytam. Ale już to wiertło ładnie się wkopuje. Dostałem informację tylko, że kopalnia jest średnia. Wow. <laughs> Spodziewałem się czegoś lepszego. Mogliby to zrobić ulepszenie, że na przykład wtedy pokazuje jakiś tam obrys tej kopalni albo coś. O, tutaj taki jakiś ten się pojawiło. Czy mam tutaj jakiś... Coś, tak jakoś tak zastanawiam się, czy coś tu jest. Jeszcze, ale tu jest taki obrys, jakby coś by mogło to dawało. Może to jest właśnie ten skaner. Ale ten start jest taki dla mnie dziwny. Bo i w ogóle tak grach mam, że na przykład uznajmy, że gram sobie w Minecrafta. Mam nederytowy kilof, który kopie te wszystkie tam stone'y mega szybko. No i w jednym momencie zaczynam nową grę. Albo tracę ten kilof i mam jakiś słabszy kilof. No i ja mam takie, tak mnie laguje po prostu, kiedy ja tak wolne jest to kopanie dla mnie. Okej, przebieganko. To mnie nie stać, to to. Jeszcze raz, czwórka. Rozmiar kopalni średni. No to dużo informacji dostaję. <laughs> Polecam. Ale nie, to tam 700 kosztowało, to zawsze coś dodaje. Bo w sumie, jeżeli się zna dobrze rozmiary kopalni, że co oznacza rozmiar kopalni średni, duży, to wtedy to jest bardzo pomocne powinno być. Chodź tu.
Tu są trzy tylko stworki, jedynka, lecisz. I od razu. Okej. I teraz tak. Tutaj dostałem informację. Bo chyba mój tata właśnie sobie grał. Kiedy ja sobie tutaj szybko zacząłem nagrywać. A ja tam nic nie widziałem. Dobra, to teraz tak, szybko sobie tutaj się wkopuję, żeby dowiedzieć się wielkości tego szybu. Jakbym powinien trochę bardziej też opuszczać te szyby, jeżeli są takie jakieś takie za małe dla mnie, że jakby muszę za, za daleko iść, a ten szyb czuję, że jest jeszcze odpowiedni do kopania. Średni szyb. No tak średni szyb, że ja tutaj widzę jakiś olbrzymi szyb na razie. O, dokopałem się wreszcie do końca. Nie zostawię was. Ani jedna bryłka nie zostanie. Dobra, teraz dostałem niezłe dostawę. Rzucimy jedynkę od razu. No tam. O, jedynka zawsze tam coś daje. O, i teraz to jakoś kopię. Nie jak wcześniej, tak jakbyś jakby chciało, ale nie mogło. O, jest pan ulepszacz. Dobra, pan ulepszacz. Ja się tu jeszcze wiercę bardziej. Ulepszacz może być dla mnie kluczowy. Ale jednak surowce. Czyli jak to jest rozmiar średni, to już wiem, że nie powinno to być nic takiego ciekawszego. Tak mi się wydaje. Bo jednak rozmiar średni, no to średnia kopalnia, no to raczej może mieć maksymalnie jeden. Na pewno wydaje mi się, że mała kopalnia raczej ma te takie pokoiki dodatkowe. Bo tak zauważyłem, że raczej częściej jest jakieś tam dodatkowe pokoiki. Czy ja mówiłem, że to ma... Raczej nic więcej nie ma?
Jak ja tutaj właśnie dokopuję się do działa. Już ten pokój z działa, już jak ten działa korytarz z działem, to już znam na pamięć. Miotacz kołków, dziękuję. Najlepsza broń w tej grze. Ja od razu chyba ją zacznę ulepszyć, już nie będę ulepszał tego karabinku. Karabinik jest dobry na te małe, proste, dużej ilości przeciwników. Miotacz kołków jest OP. Po prostu nawala się tymi kołkami jak jakimiś jak szalony i niszczy się wszystkie te przeciwniczki. Co nie rozumiem, co to jest porządne istnienie. No to mi nieźle idzie. Już teraz idzie, w trzeciej fali już idzie ten duży, spawniący. Ta matka idzie już. No właśnie, idzie matka, nie mówiłem. O, radarek. Kupujemy szybkostrzelność i szybkość w szybie. Rakieta zniszczy matkę. Teraz niszczymy te małe. Mam pana radarka. To jest ostatni moment, kiedy wchodzę do tego szybu. Teraz będę iść do następnego. Tu już większość zebrałem. Teraz jeszcze... No... Nawet nie ma chyba sensu już wchodzić więcej. Nie miało to sensu. Chyba tylko po jeden zasoby przyszedłem trochę tych punktów. Chyba że tutaj coś będzie. Nie, tu nie będzie. Może tu jakieś przejście jeszcze? Nie ma. Dobra. Rozwalam tą bryłkę. Żeby mieć tam zawsze... Zawsze to jest trochę tych więcej punktów rozwoju. Dwójeczka. Tym razem sobie polecimy do góry. Wydaje mi się, że ta dwójka jest jakoś tak bardziej płynną animacją. I zobaczę może tutaj... Ale coś jakoś... Jakby dużo osób grało tak, że idzie do góry. Jak tak jakby... Nie wiem czy dużo, ale na pewno ci... Ja tak sobie patrzyłem na te filmy, to większość jakby dwóch youtuberów, których widziałem, którzy mają duże wyświetlenia, to oni jakby szli do góry. Kiedy wiadomo jest to, że dół jest <laughs> lepszy. Nie no. Ale w ogóle... Dla mnie dół jest lepszy, bo tutaj wydaje mi się, że jest więcej tego kryształów. No bo tutaj jest już druga kopalnia i już mam ten. O, i tak, i na takie armie to ja to lubię.
Właśnie na takie armie to ja tą broń lubię. No po prostu raz się nią ciachnie, już cała armia nie żyje. <laughs> Się nią tam trochę też pobawiłem. Jakoś tak mnie naszło, żeby się nią pobawić. O, tutaj mam surowiec, dobrze. Andrzej, kopiesz się tam. Wstajesz. Odczyt skanera. Tam się kopać. Skaner, pokaż mi surowce. Dobra, tam trochę wyżej jest jeszcze jeden. Pamiętam, gdzie on był. Tu jeden, jeden tu, jeden do góry i mam go właśnie. Okej, tu. I tu mi się pokaże jeden i drugi. Właśnie. Tu są trzy cząsteczkowi, a nie, dwóch. Ale jeden to jest... O, tu mi się pokazało. Dokopię się do tego. Zaniosę tego ulepszacza do mojej tej. I bardziej się skupię chyba na zbieraniu surowców, żeby lepiej się przygotować do tego. Chyba, że mi... Stacja tokująca. Słabsze ulepszenie. Radar. Częściej niezłe. Mam te kryształki, więc mogę to kupić, ale lepsze, ważniejsze jest to. A, w ogóle zapomniałam tutaj czwórki użyć. Też kopalnię średnią. Co jak wiem około jak wygląda kopalnia średnia, no to mi bardzo mi sporo to podpowiada w sumie. Dobra, już nie jęcz tam. Poradzę sobie z nimi. Jedyneczka i lecimy. Czy mi się wydaje, czy ta muzyka się jakoś tak zmieniła? Po tym, jak tego bossa w ostatnim odcinku pokonałem, jakoś tak wydaje mi się, że jest inna muzyka. Ale tu jest surowców.
14, 1, 27, a tu jest jeszcze tego tyle. Nie. Ty mały, ty mały gdzieś ta, ty mały, ty mały cośku, co mi ucieka. Dobra, zdążę to chyba wszystko przetworzyć. O, oczywiście. To idealnie było tak na 3 partie. Okej, no to teraz D. Robię sobie to. Odłączam się. Do widzenia. Są 3 kopalnie i już. Dobra, ty idziesz na to. Dostali bełtem po twarzach. Już. Już przestali istnieć. W pierwszych, najbardziej podstawowych kopalniach fajne jest to, że jak się ma już ten trzeci poziom wiertła, to tak się szybko kopie, że no nie zdąży się nawet pomyśleć, już się ma kolejny surowiec, już się go kopie. To jest mała kopalnia, znam życie. Albo średnia. No nie, to mała kopalnia by było. To jest średnia kopalnia. Tak, ogarniam już chyba, jak to jest rozpoznawalne. Mała kopalnia to jest taka kopalnia, która ma tylko jedną jakby, jedno od miejsca, gdzie są surowce, że jest taka jedna komora. Średnia kopalnia ma takie jedną komorę, potem ma przejście. A może to jest dużo właśnie tak, że ma takie przejście właśnie. I wtedy, bo tu ma się taką jedną komorę, tu jest potem przejście i jest druga komora, a duża kopalnia ma 3. Nadbieg, idealnie. Tak, średnia kopalnia. Do szybkości naciągania, obrażenia. Tutaj też obrażenia pójdę. Więc wydaje mi się, że jakoś tak mega szybko to idzie. Ja mówiłem, jakąś taką bardziej szybką rozgrywkę chcę chyba zrobić. Tak chyba tak mówiłem. Nie, bo chciałam tak bardziej speedrunować teraz. W ogóle zrobię może, że też taką serię, jak dobrze zacznę tą grę. Jak łatwo zabić tego bossa. Alpik następny. Ale to jak już przejdę tą grę. Dobrze zwiedzać więcej kopalni chyba?
No trafcie mi. Okej. Ulepszenia. Jeszcze ulepszę tutaj atak. No bo tutaj muszę mieć zielone. Mógłbym to niby zbierać, ale czuję, że powinienem w coś zainwestować. Z racji tego, że jeszcze tu mam zapas. Ale ja chyba z tej kopalni będę już łaził. Po prostu tutaj nie ma zielonych. Jak nie mam zielonych, to co ja tutaj zrobię? Takie ostatnie wejścia. 6 minut do drugiej strefy miejskiej. Tylko że tutaj już nie ma surowców. Za to. Chociaż... Jest... O, no właśnie, to są jeszcze surowce. Czułem, że to jeszcze jest więcej. Tu już będzie ściana. Tak więcej surowców też nie. Że tu w dół nic tu już nie ma. Jeszcze wezmę te trzy grudki. Dobra. A, to jest nawet jedna grudka. Lepszenka. To sobie kupię. To sobie kupię. A jakoś o wiele lepiej mi się teraz, szybciej mi to idzie. Przecież do bossa to ja będę miał takie już te ulepszenia, że w ogóle... No i to są te chmury, gdzie właśnie się atak triggeruje. Ale mi się chyba idealnie go tak, idealnie go striggerowałem. A, to jest już ten z działkiem. O Boże, tutaj mi tyle tego. Jest zawsze w tym ataku tej fali jest taki spam tego. To jest fala, gdzie najbardziej chyba dostaję.
Ale czy po drugiej stronie to też tak wyglądało, że to było jakby takie? Czy to było inaczej? Nie wiem, zobaczymy. Może tu będą też inne surowce, nie wiem. Dobra. Tu są inne surowce. Czy to za kostki? Po co mi te kostki niby? A? Tu są na przykład potrzebne te kostki. Ojć. Wywaliłem ten. Aha. Aha. Czy to nie jest tak, że tu u góry są kostki? Ale to do takiego szybu mi się nie opłaca włazić. Bo ja potrzebuję zielonych. Te kostki to prawda, są fajne. Przydadzą się, ale zielone są mi potrzebne. Może wejdę, niech mi się tu skaner wywali. To może coś jeszcze on mi wypowie, gdzie są jakieś surowce. To bym nie zabrał. O. Tylko tym się wolno kopię, bo potrzebuję zielonych. Mhm. No tak, ale tak z kilka kostek bym jeszcze ogarnął. Nie, no to ja nie, tu siedzieć nie mogę. Ja mam zaraz bossa i nie mam leczenia. Dobra, nie, ja nie będę tu łaził. Chyba. No tak, zapomniałem i za szybko ten. I podwyższyło mnie. Ale teraz tak on szybko łazi. Ten pająk. Daj zielona. Dobrze, jaka. O nie, najgorzej. On ma teraz tu taką osłonkę. Dobra, wywal mu rakietę. Teraz rozumiem, to jest taka osłonka, która blokuje jakby wpadanie surowców do tego. Ale dobra, to nie zmienia faktu, że potrzebuję zielonych kryształów i już jakieś znalazłam.
Okej, tam mega u góry są złoża. Ale ja muszę tutaj zrobić to. I teraz te kostki by miały jakikolwiek sens. Ale patrząc na to, że za minutę mam bossa, więc muszę uzbierać jak najwięcej surowców, żeby mieć jakiekolwiek leczenie, to kostki nie mają dużego sensu. Muszę mieć około 20. Jakby ja tego bossa jakbym tego bossa pokonał na takim HP, to bym się zdziwił, chociaż niby jest to wykonywalne. I będę miał tak 10 sekund do bossa, kiedy mnie on będzie walił. O, dostałam tutaj te. Dobra, powinienem dać radę. Mam 30 sekund, najwyżej niech chwilę będzie tam walił. O kurczę, ale to jest OP. Dobra. 27 sekund. O kurczę, mam falę, mam falę. Dobra, rozwal mi to i to muszę zabrać. Mam falę, ja tego nie zauważyłem, że... Nie, nie zbijaj mi tak szybko, chyba strasznie. Aha, ja przez to przegram. Shift nadbieg. Cześć, panie bossie. Jak ci dzień mija? Bo mi mija wręcz upiornie. Panie bossie, nawet pan nie próbuj. Dobra, panie bossie, pan ginie teraz. Dostaje pan takiego super pociska. Ale miałam takie oto rzeczy. O nie, o nie, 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 panie bossie, nie. Panie bossie, żyję, żyję. Ja nie mogę. Ale gdyby nie to, że tak... Nie, ja do góry więcej nie idę. Chociaż tu mam rozdwojenie ciała. To ciężko tak pogodzić. Ale to by mi się bardzo przydało. Ale wydaje mi się, że Mogę zbierać nimi. Nie, kupuję ten. Nie zastanawiam się, chociażbym mógł też to i to spróbować. Ale kupię tą sawkę. O, ale teraz wygląda. No bo 5 zasobów więcej. No to jakbym miał 5 zasobów więcej, to ja bym tu miał w ogóle lepszą sytuację. Bo mniej muszę łazić wtedy, latać, żeby ten cave, więc wykopać cały. Chociaż to jest jeszcze też niezłe będzie, jak to się kupi. To 7000, ale 15 bloków. Dobra. <clears throat> No nie. Weź znowu ten znowu boss mnie pokona. Pa.